Hej Wam, to ja Rose i dzisiaj przychodzę do Was z kolejnym filmikiem. Tak jak już widać, w lepszej jakości, tak samo jak ten poprzedni. Fakt, że minęło kawałek czasu i no zanim ten nagrałam teraz ten kolejny filmik, to troszkę tego czasu minęło, jak to widać. Ale dzisiaj przychodzę do Was jakby to z vlogiem, można nawet tak powiedzieć, ująć. Po prostu dam tutaj zlepek informacji, powiem co nieco i można będzie to uznać jako vloga. Więc takie pierwsze jakieś głębsze info to pewnie zdziwicie się, dlaczego nie ma tak wielu filmików, ponieważ zdecydowałam się na to, że przestanę na razie nagrywać telefonem, który i tak nie dawał określonych efektów i lepiej, żeby tu wykorzystać kamerę, albo jak to inaczej nazwać. I właśnie dlatego nagrywam tak, a nie inaczej. I nawet tutaj o wiele, o wiele lepiej jest i no myślę, że Wam się też podoba, bo i możecie oglądać wideo w lepszej jakości i takie tam, i na pewno łapie ostrość i wszystko, a nie tak jak na telefonie, że czasem mi nie łapało ostrości i w ogóle no, nic ciekawego w sumie tam nie było. No a dalej, co bym Wam chciała powiedzieć? Możliwe, że też czasem taka nieobecność może być spowodowana tym, że niestety albo istety szkoła istnieje i to chyba już większość z Was to odczuwa i pewnie, no wiadomo, ta szkoła potrafi czasem wszystko zepsuć, bo teoretycznie to tak, to nie jest fajnie jakoś tak cały czas do niej chodzić i tym bardziej przebywać w niej 9 godzin w szkole, co ja odczuwam często, bo jestem okropnie zmęczona, a potem mi się dalej już nic nie chce i po prostu to jest totalna masakra. No pomimo to, to czasem staram się po prostu, jeżeli kończę tam, dzisiaj na przykład kończyłam troszeczkę wcześniej, dlatego też postanowiłam, że nagram filmik, potem się najwyżej tam czegoś tam pouczę. Ogólnie zamierzam się skupiać teraz na jakichś tam językach, cokolwiek, bo jeżeli dalej się chce iść do liceum czy tam technikum, to trzeba naprawdę też coś tam określony cel mieć. I w ogóle jeszcze czeka mnie bal i muszę sobie w ogóle zamówić sukienkę i to nawet dwie, bo jedna będzie na bierzmowanie, druga na bal i właśnie będę musiała sobie wybrać coś. Właśnie nie wiem, będzie to chyba biała sukienka albo czarna na to bierzmowanie, nawet nie wiem, bo <laughs> nigdy nie było takiej okazji, nie wiem, jak trzeba się w ogóle ubrać.
I dodatkowo jestem chyba nawet bardzo, bardzo zadowolona i zaskoczona, że wybiło aż 707 subskrypcji, co jest dla mnie no, niewyobrażalną liczbą, no bo jak wiadomo, to nie spodziewałam się nawet takiej ilości tych 20 subskrypcji, a tym bardziej 700 czy takich 500, 300, 400. To dla mnie jest ogromne osiągnięcie i bardzo jestem wdzięczna. Gdyby nie wy, to normalnie tego kanału by nie było, no bo nie oszukujmy się, ale taka jest prawda. No i dodatkowo jeszcze, no właśnie chciałam wam bardzo, bardzo podziękować za to, że jesteście tutaj i subskrybujecie i piszecie naprawdę świetne komentarze, które potrafią polepszyć dzień i to jest coś niesamowitego, naprawdę. Wow. No i tak między innymi już zakończając, u mnie wszystko w porządku. Co zamierzam zrobić w najbliższych miesiącach, to mniej więcej Wam pokrótce przedstawiłam. Będę się starać mieć jak najlepsze oceny, przynajmniej tak na koniec, żeby po prostu jakoś wyjść z tym dalej do szkoły średniej i no, wreszcie być ogarniętą i nie przejmować się tak w sumie. I dalej z Wami zostać i nagrywać, pomimo tego, że skoczę już do szkoły średniej. Chciałam Wam jeszcze raz bardzo podziękować za to, że mnie oglądacie, za to, że wytrwaliście, za to, że wytrwaliście, za to, że jesteście tutaj. Bo pamiętajcie, pasja to pasja i należy ją dalej kontynuować nade wszystko. Buziaki.